Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Futa i ten odcinek nagrywam z kilku powodów. Po pierwsze, zakwalifikowałem się do e, ligi weekendowej, czyli mogę w końcu sobie grać tutaj te meczyki, które wcześniej nie grałem, czyli tak zwane mistrzostwa tutaj, no liga weekendowa to było przynajmniej w FIFA dziewiętnaście, nie wiem jak dwudziestce. Druga sprawa jeszcze jest przed Euro, przy jak to nagrywam, bo pierwszy mecz jest o dwudziestej pierwszej, ja to nagrywam o osiemnastej, więc powiedzmy, jak będzie Euro, jest mniejsza szansa, że będę nagrywać. Szczególnie, że już tutaj zaraz w pobliżu prawdopodobnie pracę zacz-, zna-, e, zacznę, więc też będzie mniej czasu. Trzecia sprawa, <laughs> jestem już lekko podpity, uznałem, że kurde no, fajny, fajny wieczór, fajny weekend, ale nie ma z kim, z kim wyjść się napić. No okej, no kilka drineczków nie zaszkodzi. No i zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko, zarówno komentowanie, jak i granie. Na razie idzie dosyć dobrze, szczerze mówiąc, chociaż były też momenty dużego zdenerwowania, tak to nazwijmy. Szczerze mówiąc, wcześniej chyba bywały momenty, jak nagrywałem pod wpływem. E, m-, ludzie mówią, że nie można pić, jak się nagrywa na YouTube, ale można, trzeba wstawać rano, na tym polega odpowiedzialność. Ale tak na poważnie. No i teraz mi się chyba FIFA ścięła i muszę odpalać jeszcze raz. Tak na poważnie to chyba był Mount and Blade, e, Bannerlord Online, gdzie takie coś się wydarzyło. Zobaczmy, nie no, kurde, no nie, nic nie zrobię, no Z W. No i tak, jak widzicie, zmieniłem troszkę ustawienie, może teraz się załączy. E, po pierwsze zmieniłem ustawienie na cztery cztery dwa. E, <laughs> sobie po prostu wklepałem w neta Best Formation FIFA, e, dwadzieścia jeden i mi znalazło to, to jest jedna kwestia. E, druga, to na przykład dałem, em, jak to się ziomek Mendy nazywa z Realu, em, na lewą obronę, bo jest dosyć szybki i jakoś się akurat wiązało dzięki temu z Viniciusem, którego miał teraz na połączeniu. Powiem wam, że, że ta formacja działa, no nie jest to jedna z moich, powiedzmy, ulubionych formacji, jeżeli chodzi o styl gry. Bo ja lubię po prostu, jak jest na przykład trzech na środku pola w ataku i się tam wysuwają na, na zmianę do przodu. Ale jakoś to idzie. I zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. I uwolniony Teixeira i luta w bramkarza. Pewnie jakbym lobował, to akurat bramkarz by się nie położył, ponieważ są i takie sytuacje. Dlatego tak średnio była potrzeba robienia czegokolwiek. Dlatego sobie, jak będzie moment, to zatrzymam sobie grę i zmienię sobie Teixeirę na Sterlinga, gdyż to jest podstawowa czynność, którą robię w tej grze. Neymar faulowany w polu karnym i rzut karny. Czy ja ta nie spierdolę z karnego? Chyba Kas-, nie Kasper? Kasper Schmeichel? No ten starszy Schmeichel stoi na bramce. Spróbujmy okno sobie prawe przylutować. Dobra. Troszkę się zestrałem, ponieważ trzeba ten lewy, e, lewą gałkę trzymać i mi już zaczęła zjeżdżać, przez to zaczęło się kółko powie-, powiększać, przez to musiałem jeszcze bardziej zjeżdżać, ale udało się trafić, więc jest jeden zero. Oj nie, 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 Tevez, Tevez, który nie robi w piłce nic dla pieniędzy, jak tutaj Pope w niego się wjebał, tylko mnie kartkuj Pope'a proszę, przynajmniej nie na czerwoną. No i karny za karny, zaraz co Coutinho zrobi, dobra, w lewy róg, lewy róg. A Coutinho przestrzelił, dobra, nieważne.
Nie, jak on jest ustawiony! God damn it! Tejesz, ty psie! We dwójkę z Gomezem schodzą na jednego ziomka, który wbiega w pole karne i kurwa zostawiają cały lewy środek obrony wolny, no. Cudownie. Jest szansa, że coś z tego wyjdzie. Troszkę zbytnio chyba po prawą stronę i niestety nie weszło. Szkoda. Wprowadziłem tak. Wprowadziłem Sterlinga i wprowadziłem Boatenga i Boateng właśnie jest przy piłce i strzelił na dwa jeden. Szczerze mówiąc, ten Boateng, co gra w lidze chińskiej, jest bardzo dobry, ma tylko siedemdziesiąt sześć overalla. Ale cholera, gra o wiele lepiej niż wiele po prostu dobrych zawodników. Muszę przyznać, że Liga Chińska jest nawet silna, szczególnie z tymi wszystkimi totsami i tak dalej, specjalnymi kartami. Na przykład właśnie jest Paulinho, Oscar, Teixeira, Boateng. Dużo jest tam głównie Brazylijczyków, dzięki czemu no, <laughs> macie jakiś szybki skład, który rzeczywiście biega, który zna, ma sztuczki i tak dalej. No to prawda, nie wiem, poziom Premier League to to nie jest, ale jednak. Ups, ups, Pope! I ja pierdzielę. Pomimo, że Pope z automatu wybiegł na początku, to tak czy tak Tevez się tak uwolnił i nie zdążył Pope do niego dobiec, że Tevez no załadował brameczkę. Kurde i dwa dwa. Jest w polu karnym, drybluje sobie ziomek i jest gol. A jak to i kurczę, no to jest czasami żałosne, że mają ten centymetr yy, nóżkę od piłeczki, a i tak ich przychodzi, szkoda. No i znowu się wdryblował w pole, ale przynajmniej Pope broni. To jest pierwszy celny strzał obroniony przez Pope'a w tym meczu. Wie, że tu się ziomkiem wysuwa, trzeba go zablokować, ale i tak czy tak oddał strzał. I tak czy tak Gomes potrzebował pół godziny, żeby machnąć tą nogą. Udało mi się przyjąć w polu karnym, ale na szczęście nic z tego groźnego nie wyszło. Ale może coś nam wyjdzie? Nie, ponieważ nie zgadali się kompletnie ze Sterlingiem. Ale se minął, ale se minął, ale se strzelił. Nie dość, że Gomez nie potrafi w nogi wjechać, to jeszcze Semedo w piłkę. Nikt nic nie potrafi, kurwa, wjechać. To jest ja pierdolę po prostu. I Pope jak tam ślizgiem wyszedł. Jeszcze ktoś się żeni tutaj, jak kurwa Tevez mi hat-tricka strzela. No ja pierdolę, bo Pope się, se minął ze wszystkim i jeszcze obrońcy się minęli też z powołaniem, kurwa, no dramat. I czerwona dla Mendiego. Cudo. Cudo. Czy chyba na tym... Nie, wiecie co, wpuszczę Aleksandro. Aleksandro dam jeszcze szansę w takim razie. Po strzelonym golu na sześć dwa gośćce poszedł A F K, a i tak jego bramkarz kurwa wybronił strzał. Dobra, teraz coś się odjebało. Nie wiem, co się u niego dzieje. Ale jest sześć trzy, no chociaż tyle. Powiedzmy honorowy, udało mi się chamsko strzelić. O nie, Jesse Lingard w ataku! <laughs> Ja tak patrzę, bo Jesse Lingard jest tutaj najgorszy. Ja to przerąbię, no pa mówię wam, hat-trick Jesse'ego jak w tym meczu, jak nic.
Neymar, ale się znalazł Neymar! Ale tutaj obrońcy odpuścili. To jest taka sama sytuacja praktycznie, jak w ostatnim meczu było, jak dwóch moich tam właśnie te, Tejesz z Gomezem poszli za jednym typem. Chyba tutaj dosłownie identyczna sytuacja, tylko chyba teraz poszli za powietrzem, a w tym momencie Teixeira nie, że przestrzelił, tylko że bramkarz wybronił. Jak tu Neymar wchodzi w pole karne, Neymarinho, jeszcze Oscar Luta, tutaj będzie spalony w takim razie. No i niestety nic nie wyszło, ale sytuacja była dobra. No i Lingardinho się odpalił, ale tutaj prawie asystę miałby, najpiękniejszą na świecie oczywiście. Jakby tutaj jeszcze wszedł w pole karne i pokiwał, to dopiero by było. I cyk, Neymar Junior! I jest dwa zero. Neymarinho mnie kieruje. Już nawet Sterlinga nie musiałem wpuszczać, no ale kurczę no. Lingardinho jak się odpali, no to się po prostu zesram, no. Tutaj patrzcie, już Salah się odpalił, zaraz będzie wrzuta do Lingardinho, jak nic. Patrzcie, no Lingardinho, no cudem, cudem, no po prostu to był akt boski, że Lingardinho nie strzelił. Teixeira w polu karnym, ale znowu przestrzelił. On chyba w poprzednim meczu też przestrzelił, albo już w tym, nawet nie pamiętam. Ale była taka sytuacja. Ale teraz ładnie wywalczył piłkę i jest przy piłce i to jest obrona bramkarza, ale czy Neymar z daleka? Niestety obok bramki, szkoda. Jak już skręcałem w bok i widziałem, że bramkarz wychodzi z bramki, to wiedziałem, że niestety on przejmie. Mogłem wtedy już lobować, ale ja musiałem się obrócić na prawą nóżkę niestety. Jaki faul no Viniciusie, kompletnie się tego nie spodziewałem. Proszę wywalić Van Dijk'a i dokładnie tak się stało. Największy rywal poza Lingardinho z przeciwnego zespołu właśnie zszedł. Strzelmy w prawy dolny róg. O tak, to powinno wejść. No tak, nawet poza zasięgiem rąk bramkarza i jest trzy zero. Neymar hat-triczek i przeciwnik wyszedł. Proszę państwa, wygrywamy. Wygrywamy kolejny mecz i, wygryw- i idziemy w randze w górze. To prawda, w górę. To prawda, celowałem w jakieś tutaj gold jeden, czy coś w tym stylu, a tak szczerze, celowałem po, tak optymistycznie w jedenaście zwycięstw, gdyż zdaję sobie sprawę, że również nie dość, że mój skill nie jest najlepszy, to do, na dodatek e, nie mam najlepszego składu, jeżeli chodzi o overall, no to po prostu prze, przeciwnicy przeważają nade mną. Ale no, miałem nadzieję, że dobrze wyjdzie i cały czas mam nadzieję, ponieważ o ja pierdolę. Dobra, chyba nie ma szans, żeby to dobrze wyszło. Jeszcze ziomek w okularach biega, kuźwa. Biały Alphonso Davies. Kuźwa, no. Nie, to, to nie był Alphonso Davies. Albo był? Nie pamiętam, jak on się nazywał. Kurde, no. Aż mi wstyd teraz.
jeden zero w drugiej minucie. Tak to się robi, proszę państwa. Tak się wykorzystuje sytuację. Quincy Promes, z którym... Kurna, kiedy ja grałem nim? Ja pierdzielę, to tak stare czasy, jak Promsem grałem sobie, że ja pierdzielę. Ale się grało nim, grało. Pamiętam ogólnie, jak w piętnastce Liga Holenderska była bardzo O P. Jak się tam latało, bo miało tyle zwinnych zawodników, a tam właśnie zwinność się liczyła. Ale czy teraz coś z tego wyjdzie? Niestety nie. A wiecie, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Hyc. Pierdolę Pope. Kuźwa, to jest dramat. To jest dramat, co teraz ten Pope odjebał. Patrzcie, no po prostu ja celowałem, żeby podał do Alexa Sandro, a Pope po prostu w niego zajebał z całej pety. Aż mi się przypomniał ziomek, z którym czasami gra, czy no czasami, no często dosyć gram na Orliku. E, no i on jest bramkarzem, to jest, on po prostu na bramce stoi na każdym meczu. On jest, on ma długi zasięg ramion, on jest dosyć wysoki, dobrze się rzuca do piłki, jeżeli jest jakaś, wiecie, jakiś strzał czy coś. Ale jak kuźwa dochodzi do gry z piłką przy nodze, to jest typowy bramkarz z Fify, no. Zobaczmy, czy Neymarinho coś tutaj odpali. Niestety nic, stracił piłkę w polu karnym. No nie! No jak tego Promsa odpalili, ale teraz Pope coś zrobił w końcu, wyszedł. I jeszcze nasz aut, bo się od typa od bani odbiło. I cyk! Ney, Neymarinho uwolniony! Jest! Ja pierdzielę, jak fartownie, ale odbiła się. Czy fartownie? No strzał ładny od słupeczka i w ogóle i brameczka, no. dwa jeden, więc cały czas mamy szansę. Jak tu Neymar opanował piłeczkę? Neymarinho! Neymar, proszę wejdź, to tak! I jest dwa dwa, ja pierdzielę, jak ten typ o mnie kieruje. Aż wprowadzę tego Sterlinga, żeby miał kogoś do pomocy w ataku, albo Boatenga, albo jednego i drugiego. No i znowu, zgadnijcie, kto sprintuje jak porąbany. I te jeszcze na czerwoną, ale zablokował, no. Żółta, a jak dobrze, to w takim razie już mi dupę uratował. Ja pierdzielę, już się srałem, że, że źle. Tak czuję, że nawet jakbym Neymara tam ustawił, to on zbyt wiele by nie dał pod okienkiem, ponieważ już dwa razy mi tak z wolnego trafili, że był ktoś po, pod okienkiem, a jednak ułani zapukali i niestety się wpieprzyli jak do siebie, więc... No kurde no, to nie, nie starczy teraz tak przy wolnym ustawić ziomka przy słupku. No nie, i teraz faul w o wiele lepszym miejscu niż był poprzedni. Poprzednio. Teraz zaryzykuję jednak ustawienie tutaj zawodnika. Może się uda przyblokować to, ale posłał po ziemi w lewy róg. Bramkarza nie przesuwałem, więc spokojnie to wybronił. Ole Wini! Ole Wini! Lobuj! Co się tam odwaliło? Czyja piłka? God damn it! Koniec meczu. Znaczy połowy, przepraszam bardzo, ale ja pierdzielę, Wini miał tam taką okazję. Była okazja i nadal jest okazja. No i straciłem, już nie ma okazji.
No i się uwolnił. Gomez się praktycznie zatrzymał, zaczął biec w miejscu. Na szczęście Semedo miał więcej, kurde, pary w nogach i zaczął biec normalnie. Boateng niestety stracił piłkę. Boateng jest, kurde, niewidoczny. Zbyt duże pokłady zaufania niestety w nim położyłem. I Vini, Vini znowu odpalony i tym razem było lobowanko w czas i jest trzy dwa. W drugiej połowie, w pięćdziesiątej trzeciej minucie prowadzimy. Dobra, lecimy dalej z tym. I to był dramat. Brawo, Jezus, jeszcze czerwoną dostań, debilu. Tak go za koszulkę ciągnął, że ja pierdzielę. I gościu ma chyba drugiego karnego w tym meczu. Tyle karnych już w tym odcinku było, że mi się to pląta. Który to jest? Dobra, w prawo. W środek debil strzelił. No i dramat. No i Boateng, czy coś w ko... Boateng jest, kurde, wypoczęty, że ja pierdzielę, jakby na, na wakacjach u mnie siedział, no. Dramat. Vini, Vini jak się uwolnił. Vini, zagranie w pole karne. Co się tutaj wydarzyło? Jest cztery trzy, jaki ładny samobój. Że takiego ładnego samobuja w tej Fifie nie widziałem. Jezusik, ładnie do Neymarka Juniorka. Neymarek, Neymarek, zlobuj to. Teraz wciep to. No cholera jasna. I jeszcze ten na prawie szesnastym metrze złapał piłkę. I kurde, no Oskar, jakbyś tam lepiej główką zagrał, albo Sterling by się szybciej, Sterling by się szybciej obudził, to byłby lepiej. Nie wiem, czemu mi ten Sterling wszedł. Może przez to, że jak był finał Ligi Mistrzów, to tam gadali Sterling zamiast Sterling i tak mi się zostało. Oskar i broni bramkarz. Jak tam znalazł Neymarka? Jak ja to skopałem? Trzeba było tam lepę mu sprzedać tam z kapcia, a nie. Ale jeszcze jest jedna szansa. Sterling, Sterling nad poprzeczką. I Sterling ma troszkę miejsca. Zobaczmy, czy coś z tego wyjdzie. Czy bramkarz wyjdzie. I lepa te, tym razem zamiast lobowania, ale niestety bramkarz to wyłapał opu- opuszkami palców. Chyba tak to się mówiło. Ferland Mendy leci z kontrą. Tutaj Neymarek, nie wiem czemu Sterling się nie podłączył w kontrę. A pierdziele, teraz przestali biec po prostu, nie wiem. To jest ten moment, nie, nie, na przykład gracie na, na boisku i nagle wszyscy przestają grać. I wy się dziwicie, kurwa, jest jakiś faul czy coś? A tu nie, po prostu nikt, nikt nie postanowił ruszyć za niczym. I takie po prostu iks de. Taka sytuacja, taka, której nie chce nikt nic zrobić, ale może Boateng coś zrobi w końcu i nic niestety nie zrobił. Nawet się nie ruszył z tą piłką najpierw. Teraz oni lecą z kontrą, czy to wyrównają w końcówce? Możliwe, że tak. Możliwe, że nie. Kto to wie? Słupek. Wypierdol to, proszę, rzut rożny. Aż mi się łapy spociły. To już jest końcówka. Semedo jest kontuzjowany, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Będzie grać chyba pokrótko, a jednak nie, jednak wrzuca.
Pff, kurwa, no i dogrywka, ja pierdzielę. A więc tak, na dogrywkę zmieniliśmy sobie Oskarka Bożego. Wszedł za niego Rodriguez, taki tam totsik z dziewięćdziesiąt overalla, czy tam dziewięćdziesiąt jeden. Ale dałem tego Rodrigueza na prawo, Boatenga wsadziłem w środek, ponieważ Boateng jest w cholerę wypoczęty. No i to tyle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Obecnie Sterling leci z kontrą, ale tutaj według mnie byłby faul, ale właśnie Rodriguez jest przy piłeczce i to <laughs> załadował ładnie tam. Boczna siateczka od środka tam zahaczyła ładnie. Więc jest pięć cztery dla nas na początku dogrywki. Dobra informacja, chociaż wolałbym, żeby już mecz był skończony na naszą korzyść. Ale tak, zagranie do Sterlinga. Golkiper przeciwny wyszedł i Sterling przelobował. Luka w jego w obronie, w obronie przeciwnika. Poskutkowała właśnie takim ładnym wystawieniem naszego napastnika i ładną, ładnym lobikiem, ale teraz przeciwnik odwala pod... To jest kurwa drugi czy trzeci karny w tym meczu, bo już na, nawet sam nie wiem, no ja pierdzielę. Słuchajcie, teraz stoję w miejscu. Teraz stoję w miejscu. Zobaczmy, co on zrobi. I teraz strzelił, kurde, tak miałem na początku w myśli, w głowie, w lewy, w lewo się rzucę. Albo nie, stanę w miejscu. Ciekawe, czy strzeli drugi raz tak samo. I nie strzelił, no, skubany. Ale Neymarek ładnie sobie pozycję znalazł i teraz walny nisko, bez loba. I jest siedem pięć. Kurde, ci co tak uznali, dobra, koniec meczu, dwie minuty, tam ci nie odrobią, no cholera, wyłączyli i później obejrzał sobie wiadomość, jak dogrywkę, ten takie, o kurwa. I jak Neymarka znalazł, ale Neymarek ma metr siedemdziesiąt, kurwa, i w główki nie potrafi. No to niestety nie trafił. Wiecie, kto by trafił? Wiecie, kto by trafił z główki, bo już raz trafił z główki? Messi trafił z United. Z główeczki, ładnie. Jak tam ładnie górne podanie znalazło Sterlinga. Kurde, ale Sterling nie opanował tego. Próbował do końca, próbował to jakoś zgasić, ale nie udało się. Szkoda. A byłaby sytuacja na pięć osiem. Już przeciwnik w polu karnym, pięć minut do końca meczu. Czy to wykorzysta? Na szczęście nasi się wybraniają i mamy szansę na kontrę. Już tutaj w rogu widzę, jak Vinicius Junior zapierdziela. Bramkarz przeciwnika wychodzi, więc robimy lobika po prostu i to już jest po grze. G G S. I koniec meczu. Jak było pięć osiem, tak jest pięć osiem i się ładnie kończy. Mogłoby się spokojnie skończyć, że przed tym rożnym nie narzekał. A Neymarek ma trzy brameczki, Vini dwie, no i tam Sterling z Rodriguezem po jednej. Dobry wynik, a tam był jeden samobój. siedemset końców i co? I kończymy w tym momencie odcinek. Mamy na razie siedem wygranych w lidze weekendowej. Ligę weekendową już pewnie sam do-, dogram do końca. Zaraz zaczyna się Euro, więc ja kończę ten odcinek. Widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Na razie, cześć.